Siema, z tej strony Bobi, a dzisiaj zagramy sobie demoknightem. Tak, demoknightem. Nie lubię grać za bardzo tą klasą, ale zrobię to. Powinienem się nauczyć. Jest to, to jest klasa w sumie naprawdę ciekawa. Czasami mi się ciekawie nią gra, ale jestem słaby, po prostu jestem słaby. Nie potrafię zabić z wyszczerbca, który oczywiście ma fajne bonusy dopiero jak się znajdzie, dopiero jak się zdobędzie dużą ilość głów, a tak to, no. Minus dwadzieścia pięć punktów zdrowia dla noszącego. Widzę go. Oj. O, pierwsza głowa. Ty, to oni sami mi się podkładają, czy co? Bo ja już nie rozumiem. Witaj. Co ty, na chwileczkę jeszcze co? Ty, ale o dziwo, naprawdę łatwo na początku mi idzie. A sami snajperzy tutaj są, a kurde no. Nie mogę go trafić. O nie. Nie, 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 nie. Siema. O. Ej, tu jest ich za dużo. No nie, <laughs> odepchał mnie. Nie, umrę, woda. No, było łatwo do momentu, w którym zmienili ze snajperów na, na skauta albo pyro. Może to też przez mapę tak mi beznadziejnie idzie. No, ta mapa jest dość, dosyć dziwna. Ole mnie wybił! Siemano! Nie no, ile trzeba mu dać ciosów? O! To jest ulubiona miejscówka snajperów na tej mapie, więc trzeba tam częściej chodzić. Oczywiście ja uwielbiam zabijać snajperów. Mam w tej grze ponad tysiąc dwieście godzin, a nadal nie potrafię grać demoknightem. To jest naprawdę dziwne, a już wiele razy nim grałem. Ja tylko umiem nim grać, kiedy mam dużo głów. Chyba każdy wtedy nim umie grać, bo już jest tak zbafowany, że sama przyjemność jest tylko z gry nim. Co ja robię? Czemu ja tak w nich wlatuję? Nie powinienem tak robić, muszę jakoś zas... Ale pułapka! Jaką pułapkę zastawił mądrą? Bardzo mądra. Myślę, że ktoś w to wejdzie. O! Muszę wejść miejscówką snajperów, będzie prościej. A ty co tu robisz? Nie, nie wysadź mnie, proszę. Dziękuję. Nie, chciałem go uratować. A to dosyć łatwy kill, nawet nie strzelił. Nie! Nie, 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 nie przeżyję. Dziękuję. Czemu ja tam wlatuję? Tak chcę tam zdobyć jakąś głowę, ale nic nie wychodzi. A cały czas to robię. Ktoś też sobie gra demoknightem? Nie. On gra wyszczerbcem plus granatnik. Dziwne, no ale jak woli. O, tu jest działko. Mam pomysł. Oj, trochę za późno. Trochę za późno. Jak to działko nawala.
Medyk, zostaw mnie. Ty, co ty? Aha, uwielbiam random kryty. Bardzo je uwielbiam, zwłaszcza kiedy są po przeciwnej stronie. No lećcie zniszczyć działko. Na dwóch Uberach. No jeden nie przeżył. O kurde, przebijamy się, ale słabo coś. Aj, nie uciekniesz mi. Kurde, no i nie ja go zabiłem. A ty co? A? O nie! Pomocy! Nie, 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 nie. Uff, nie, nie, zostaw mnie! Oj, to jest dwóch grubych! Nie. Co ja zrobiłem? Przecież to było oczywiste, że oni, on tam będzie strzelał. Nie! Znowu ten sam gruby. Ole sek... A, dostałem dwa szoty ze snajperki pod rząd. Zapomniałem o tym, że istnieje taka mapa jak Tigrot Keep, no przecież. Mm. Gdzie ona jest? Tutaj. Aha. O nie. Złej emotki użyłem. No nie. Jak tu wleciał? Chodź tu. Nie, nie! Nie wierzę w to, co się właśnie wydarzyło. Ej, bo my tracimy punkty. O, ale mu głowę dałem. Nie, bo ja zginę zaraz, nie? Trzeba się bronić. Chodź tu. Nie dam ci tego punktu. Nie dam ci tego punktu. <laughs> Nie. Nie. Coś mnie podpalił. On ma krytyki, nie? Ła! Co ty robisz? Nie bij mnie. Nie, i znowu straciliśmy. Nie. Uff. Się zaczął śmiać, ale to heavy go zmusił. Nie, ile ty masz H P, no? Ole mnie z... zmasakrowali, ile ich tam było? A, a ta dwójka to co? Próbowali użyć też tej kongi, ale nie wyszło. A to się robi tak. A, chyba zapomniałem podskoczyć. Tak, ja wiem, że mam w tej grze ponad tysiąc dwieście godzin, nie potrafię takich rzeczy, ale no... No. Nie, nie nauczyłem się. O, o nie! Prawie, aż mi się zlagował ekran. Ten scout już drugi raz mi dał kr- kryta w twarz. Chodź tu, szpiegu, nie zbackstabujesz mnie. O!
Nie, bo on mnie zadźga w normalny sposób. O. O, ale mu dałem bombę. Ja już go dominuję? O, ty skaucie. Nie no, czemu ty jesteś taki szybki? Akurat padki używał. <laughs> O nie! Nie ma ucieczki. Walczmy. Ty, to był szpieg. Przecież my nie mamy inżyniera w drużynie. Nie! Ty co tam robisz? Walcz! O, co tu się dzieje? Wygramy to! Wynocha z naszego punktu! Tak! To myślałem, że to mnie podpali. O, siema. Ty, u- o, myślałem, że mu się udało zabić z tej emotki. No, no nie. Dobra, kończę ten odcinek, bo trochę już trwa. No i nie ma być też długi. O, ale ten scout mi... A. Hm. Nieważne. Siema.